Czy nadajesz się na detektywa jasnej strony? Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Za każdą rozwiązaną zagadkę zapisz sobie jeden punkt, a na końcu poznasz wynik. Nie ma na co czekać, Sherlocku. Wyciągaj notesik i do roboty. jeden. Kto coś ukrywa? Lena miała grypę i od trzech dni leżała w łóżku. Pewnego popołudnia przyszła odwiedzić ją mama, ale kiedy przekroczyła próg pokoju, okazało się, że córki tam nie ma. Bezzwłocznie zadzwoniła na policję. Detektywi zawęzili grono podejrzanych do trzech osób: Jacka, Wandy i Huberta. Wszyscy to współlokatorzy Leny. Zgodnie twierdzili, że nie było ich wtedy w domu i nawet nie wrócili na noc. Kiedy funkcjonariusze przyjrzeli się ich autom, od razu wiedzieli, kto kłamie. Czy ty też już się domyślasz? Masz siedem sekund. To Jacek nie mówi prawdy. Jego samochód był zaparkowany zbyt blisko ściany, a zaraz obok stało auto Leny. Skoro ona nie wychodziła z domu od trzech dni, to znaczy, że on też go nie opuścił, bo nie miałby jak wyjechać. dwa. Incydent w banku. Pewnego sobotniego poranka policja dostała zgłoszenie, że ktoś ukradł całą biżuterię z bankowego skarbca. Sprawą miała zająć się funkcjonariuszka Piotrowicz. Gdy weszła do budynku, od razu poprosiła, żeby pokazano jej nagrania z monitoringu. Dziwnym trafem kamery nie działały, więc Piotrowicz domyśliła się, że odpowiedzialny jest ktoś z banku. Zwróciła się do ochroniarza, kasjera oraz analityka i poprosiła ich, żeby otworzyli szuflady swoich biurek. Zenek, ochroniarz, miał klucze do skarbca, których używał, by wpuszczać do środka klientów. Arek, kasjer, posiadał parę rękawiczek, w których liczył pieniądze. Tadek, analityk, miał główny klucz, którym dało się również otworzyć skarbiec. Chodził tam, kiedy potrzebne mu były jakieś dokumenty. Policjantka błyskawicznie zorientowała się, kto jest przestępcą. Czy ty też już wiesz? Złodziejem jest Tadeusz. W skarbcu przechowywano biżuterię, a nie dokumenty. trzy. Kto porwał księcia? Pewnego deszczowego niedzielnego poranka Bogna, gospodyni księcia, weszła do jego pokoju, by posprzątać. Okazało się, że jaśnie pan gdzieś zniknął. W pomieszczeniu były jednak dowody pozwalające stwierdzić, że coś się stało. Potłuczone wazony, rozlane napoje i taśma klejąca na podłodze. Bogna, nie zastanawiając się ani chwili, zadzwoniła po policję i wkrótce zaczęły się przesłuchania. Lokaj powiedział, że doprowadzał do ładu samochód, ponieważ niedługo miał zabrać księcia na zakupy. Bogna utrzymywała, że zadzwoniła na policję od razu po wejściu do pokoju. Ogrodnik stwierdził, że nawet nie zaglądał do środka i podlewał w tym czasie rośliny w ogrodzie. Czy pomożesz policjantom namierzyć sprawcę?
Tak, to był ogrodnik. Tamtego dnia padał deszcz, więc nie musiał nawadniać roślinek. cztery. Gadający dół. Emil pokłócił się z bratem i postanowił wrócić do domu. Nie miał samochodu, więc chcąc zyskać na czasie, poszedł na skróty przez park. Nagle wpadł do jakiegoś dołu. Wołał o pomoc, ale nikt go nie słyszał. W pewnym momencie otworzył się portal i w ręce Emila wpadł kawałek pizzy. Dziwny głos wyszeptał: za każdym razem, gdy wypowiesz słowo pizza, z portalu wypadnie kawałek. Dwie minuty później chłopak wyszedł z dołu. Jak to zrobił? Wypowiedział słowo pizza tyle razy, że wypełnił nią tę dziwną norę i się wydostał. pięć. Zniknięcie w kosmosie. Pewien astronauta miał wybrać się na kosmiczny spacer. Potrzebował do tego pozwolenia z Ziemskiego Centrum Kosmicznego, ale od czwartej nad ranem nie było żadnej łączności. Czekając, aż usterka zostanie naprawiona, nagle rozpłynął się w powietrzu. Ktoś ze stacji kosmicznej wiedział, co się stało. Pytanie tylko, kto? Kornel powiedział, że spał w swoim pokoju. Albert zapewniał, że czytał książkę w łóżku. A Paula stwierdziła, że rozmawiała z Ziemskim Centrum Dowodzenia. Kto kłamie? siedem sekund. Czas ucieka. Paula. Od rana nie było przecież łączności. To ona odpowiada za tajemnicze zniknięcie astronauty. sześć. Kto nie jest biedny? Ireneusz, prywatny detektyw, został zatrudniony, by odszukać osobę, która udaje, że jest biedna, ponieważ chce dostawać darmowe rzeczy w lokalnej kawiarni. Tamtejsi klienci mają jednak podobne gadżety i trudno namierzyć oszusta. Może ty masz pomysł, jak go znaleźć? To kobieta w szarym ubraniu. Trzyma w ręce kluczyki do auta. siedem. Sztuczna inteligencja. Norbert stworzył system inteligentnego domu i mógł kontrolować go za pomocą swojego smartfona, ale pewnej nocy ktoś zhakował jego telefon i majstrował coś przy aparaturze. Norberta obudził telewizor, który kazał mu wyjść z domu. Do garażu prowadziło troje drzwi, ale system kontrolował każde z przejść. Za pierwszymi drzwiami temperatura spadała grubo poniżej zera. Za drugimi było tak gorąco, że wszystko zaczynało się tam topić. Za progiem trzeciego przejścia dwa wielkie roboty łapały każdego człowieka, który spróbowałby je ominąć. Jaką drogę powinien wybrać Norbert? Masz siedem sekund, żeby mu podpowiedzieć.
Powinien zdecydować się na drzwi numer jeden. Ludzki organizm jest w stanie przez kilka chwil znieść nawet najbardziej przeraźliwy mróz. osiem. Napój w butelce. Mirek szedł sobie spokojnie do pracy, gdy nagle został zaciągnięty do piwnicy szalonego chemika. Naukowiec powiedział mu, że ma dla niego dwie butelki z napojem. Jedna z nich zawiera zwyczajne picie, a w drugiej jest trucizna. Którą powinien wybrać Mirosław, żeby przeżyć? Tę drugą. Kapsel po lewej wygląda, jakby był już odkręcony, a więc ktoś musiał już wcześniej otwierać tę butelkę. dziewięć. Szalony wypadek z awokado. Którejś niedzieli właściciel hotelu o imieniu Edward zadzwonił na policję i powiedział, że szef hotelowej kuchni próbował go otruć. Zeszłego wieczoru zaserwował mu świeże awokado. Kiedy Edek wziął pierwszy kęs, zemdlał. Na miejscu zdarzenia pojawili się funkcjonariusze, ale kucharz wszystkiemu zaprzeczył. Stróże prawa znaleźli awokado na podłodze i domyślili się, że dyrektor hotelu kłamie. Skąd wiedzieli? Awokado było świeże. Gdyby Edward ugryzł je poprzedniego wieczoru, teraz byłoby brązowawe. dziesięć. Zaginione rzeźby. Gdy po wielkiej wystawie właściciel wszedł do swojej galerii, zobaczył, że najdroższe rzeźby zostały skradzione. Wszystkie były bardzo ciężkie, a świadkowie zeznali, że widzieli, jak odjeżdża stamtąd czerwona furgonetka. Policja przejechała się po okolicy i zobaczyła trzy czerwone wany zmierzające w różnych kierunkach. Którą furgonetkę muszą gonić? siedem sekund na decyzję. Drugą. Rzeźby są bardzo ciężkie, a z opon tego auta wyraźnie schodzi powietrze. jedenaście. Którego dania nie należy jeść? Bogata rodzina Andrzejewskich zatrudniła nowego domowego kucharza. Ktoś przekupił go, by w czasie przygotowywania pierwszej kolacji zatruł posiłek dla ojca. Familię tworzyły cztery osoby, a szef kuchni przyszykował im podobne posiłki ze specjalnym urozmaiceniem dla każdego zgodnie z indywidualnymi upodobaniami. Kaja, córka, jest peskatarianką. Bogdan, ojciec, uwielbia śmieciowe jedzenie. Filip, brat, chętnie zajada się słodyczami na kolację. Dorota, matka, najbardziej lubi warzywa. Której potrawy nie powinien jeść Bogdan, jeśli chce przeżyć? siedem sekund. Szybko.
Oczywiście dania z frytkami. Ryba jest dla Kai. Filip dostanie ciasto, a do Doroty należy talerz z sałatką. dwanaście. Wypadek w kawiarni. Właściciel Leszek wybrał się pewnego dnia do banku, żeby wpłacić pieniądze, ale po drodze został okradziony przez jakąś kobietę. Kiedy przyjechała policja, Leszek zeznał, że podczas zajścia podrapała go pierścionkiem, który nosiła na palcu. Mężczyzna nie widział jej twarzy. Miała na sobie maskę, rękawiczki i czerwone ubranie. Mundurowi nie uwierzyli Leszkowi i zabrali go na komisariat w celu dalszych przesłuchań. Dlaczego? Jakim cudem podejrzana podrapała go pierścionkiem, skoro miała założone rękawiczki? trzynaście. Wszechmocne truskawki. Witek był uwięziony w ciemnym betonowym pomieszczeniu. Na stole leżały trzy truskawki, a każda z nich miała mu zapewnić inną supermoc. Mógł jednak wybrać tylko jedną. Pierwsza uczyniłaby go niewidzialnym. Druga sprawiłaby, że nie czułby bólu i potrafiłby błyskawicznie się uzdrawiać. Trzecia truskawka zapewniłaby mu umiejętność nieprawdopodobnie szybkiego przemieszczania się. Którą z nich powinien zjeść? siedem sekund na odpowiedź. Dzięki drugiej truskawce będzie mógł uderzać w ścianę tak długo, aż w końcu pęknie. A teraz sprawdźmy twoje wyniki. Jeśli udało ci się zebrać od jednego do pięciu punktów, jesteś detektywem przechodzącym dopiero szkolenie. Tkwi w tobie spory potencjał, ale musisz popracować nad dedukcją. Jeśli zdobyłeś od sześciu do dziewięciu punktów, gratulacje! Jesteś młodszym detektywem. Masz niezłą intuicję, ale czasami za bardzo w nią wierzysz. A jeśli zgromadziłeś od dziesięciu do trzynastu punktów, to znaczy, że jesteś najlepszym detektywem YouTube'a i w przyszłości przydzielę ci dużo trudniejsze sprawy. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.